Podcast Szkoły Edukacji.
Dzień dobry, z tej strony Klaudia Dec, nauczycielka matematyki w warszawskim liceum i absolwentka Szkoły Edukacji. Dzisiejszym moim gościem jest Iwona Kołodziejek, doktorka nauk humanistycznych w dziedzinie dydaktyki języka polskiego. Pracowała jako nauczycielka w gimnazjum, liceum, a teraz w szkole podstawowej. W Szkole Edukacji prowadzi zajęcia związane z rozwojem kompetencji wychowawczych. Dzień dobry.
Dzień dobry, witaj i witajcie Państwo.
Czym są kompetencje wychowawcze?
O, <laughs> no to jest ogromne pytanie i nie wiem, jak dużo mamy czasu. Bycie dobrym wychowawcą, dobrą wychowawczynią, no właśnie, to co to jest właściwie? Musiałybyśmy najpierw uzgodnić, z jakiego porządku będziemy odpowiadać na to pytanie, to znaczy jaką dziedziną, jaką nauką się posłużymy. Bo tym tematem zajmuje się i socjologia, i psychologia, i pedagogika, i dydaktyki przedmiotowe też w jakimś wymiarze, i też filozofia, w tym edukacji, filozofia edukacji. I wszystkie te dziedziny mają jeszcze swoje subdziedziny, na przykład psychologia ma psychologię rozwojową albo szerzej psychologię wychowania. I wszystkie te dziedziny i subdziedziny posługują się odrębnym aparatem pojęciowym i opisują tę szkolną rzeczywistość trochę innym językiem, no bo też mają różne cele. Więc teraz <laughs> gdybyśmy dążyły do jakiegoś porozumienia, no to musiałybyśmy właśnie uzgodnić, którą z tych dziedzin będziemy się posługiwały. I ja bym chyba zaproponowała to, co jest, to, co dzieje się i też potem mogę wytłumaczyć, dlaczego w Szkole Edukacji na zajęciach prowadzonych przeze mnie.
Dokładnie o to chciałam cię poprosić właściwie.
No to tam idziemy za taką myślą, że wychowanie jest po prostu wspieraniem rozwoju. Właśnie w tym ujęciu psychologicznym rozwój dzieje się w ramach takiego zaprogramowanego wewnętrznie działania w człowieku i on jest jakoś stymulowany przez środowisko, czyli taki stały układ elementów. No i my dobrze wiemy, że szkoła czy klasa to jest taki stały układ elementów dla konkretnych uczniów, ponieważ spędzają tam bardzo, bardzo dużo czasu. Więc możemy założyć, że to, co dzieje się w klasie, to, co dzieje się w szkole, ma charakter wychowawczy.
Czy jeżeli mówisz wychowawca, to masz na myśli opiekuna konkretnej klasy, 7A albo 3B?
No właśnie nie. To wynika właśnie z tej definicji, którą sobie teraz tak pokrótce zarysowałyśmy, bo jeżeli jest tak, że wychowawczy jest każdy bodziec, świadomy czy nieświadomy, ze strony na przykład dorosłego względem dziecka czy nastolatka, to takie wychowanie jest kompetencją każdej osoby tworzącej środowisko szkolne, no przede wszystkim nauczycielki i nauczyciela. Dlatego u nas nauczyciel, nauczycielka to zawsze jest wychowawczyni, wychowawca, ponieważ uczenie i wychowanie to awers i rewers jednej kartki. Nie da się tego rozdzielić. To jest ta sama rzeczywistość. Znaczy wchodząc do klasy, robiąc różne rzeczy, jednocześnie uczymy i wychowujemy.
Ja pamiętam, że w czasie twoich zajęć nieraz sobie myślałam, że nie powinniśmy mówić o wychowawcy klasy, tylko o na przykład menadżerze klasy. Ktoś, kto załatwia kwestie związane, nie wiem, z przedstawieniem, z jakąś radą rodziców, z wycieczką szkolną. Natomiast tak jak mówisz, każdy nauczyciel to jest jednocześnie wychowawca uczniów.
Tak, chociaż to jest też tak, że znowu w ramach tych zajęć, którymi ja się zajmuję, my się bardzo mocno koncentrujemy na lekcji, ale nie deprecjonujemy wszystkiego tego, co w szkole dzieje się poza lekcją. Czyli właśnie tych wyjazdów, o których mówisz, tych wyjść, zaangażowania społecznego uczniów i tak dalej, i tak dalej. I tutaj rola tego, powiedzmy, formalnego wychowawcy, czyli tego, który przyjmuje na siebie takie zobowiązanie prowadzenia konkretnej klasy, nie jest bez znaczenia. I to widać chyba w doświadczeniu uczniów. Znaczy słychać w ich opowieściach, że albo właśnie oceniają, że mieli dobrego wychowawcę, albo że złego wychowawcę, że to nie jest zazwyczaj ktoś, kto jest im jakoś obojętny, nie? Tylko mają pewne wyobrażenia i oczekiwania względem tej osoby, a ona ma swoje bardzo, nie wiem, czy właśnie chciałam powiedzieć, że bardzo jasno określone funkcje, ale wcale nie. Ma pewne określone funkcje, ale ta rola daleko poza nie wykracza i też jest niezwykle ciekawa. Ale ja rzeczywiście w swojej pracy koncentruję się raczej na tym, co robi każdy przedmiotowiec i każdy nauczyciel, niezależnie od tego, jakiego przedmiotu uczy i czy właśnie jest wychowawcą danej klasy.
Mhm, jasne. To w jaki sposób tych kompetencji wychowawczych można nauczyć innych?
Poprzez trening. I to, na to pytanie właściwie odpowiadają badania. Teraz z głowy ich tak dokładnie nie przytoczę, ale powołuję się na nie między innymi w Marzano, taki jeden z kluczowych badaczy classroom management. I on mówi, w tych badaniach, tam jeśli dobrze pamiętam, było tak, że nauczyciele, którzy odbywali taki trening kierowania, zarządzania klasą, i był to trening, z tego co pamiętam, weekendowy, to już po tym krótkim szkoleniu w ich klasach zauważalne było zmniejszenie różnego typu zaburzeń dyscypliny. Czyli są na to twarde dowody, że tego się właśnie można nauczyć. To znaczy bycie wychowawcą to jest na pewno rola, i tu myślę o formalnie i nieformalnie, daleko wykraczająca poza naszą kontrolę i wyobrażenie o tym, jaki mamy wpływ na drugiego człowieka. I tu znowu, to jest jakoś też pytanie filozoficzne, co to w ogóle oznacza być wychowawcą, co to oznacza, że się tego podejmujemy.
I też profesor Śliwerski znakomicie o tym pisze, że to jest po prostu też taki rodzaj doniosłego spotkania pomiędzy dwójką osób, która na siebie wzajemnie wpływa. I możemy się temu przyglądać i to jest pewnie dużo trudniejsze do zoperacjonalizowania. Natomiast to, o czym ja mówię, czyli te takie działania, które wpływają na rozwój kompetencji społecznych, emocjonalnych i poznawczych i które dzieją się na każdej lekcji, to są tak naprawdę dość proste, powtarzalne czynności, których po prostu można się nauczyć, ćwicząc je i praktykując.
Dobrze, to chciałabym teraz usłyszeć, w jaki sposób wyglądają symulacje w szkole edukacji i dlaczego spędzają sen z powiek wszystkim studentom.
<laughs> No właśnie. <laughs> No właśnie, bo ty wiesz o tym, jak się uczy w szkole edukacji tych kompetencji i rzeczywiście uczymy ich między innymi poprzez symulację. Robimy to dlatego, że nie mamy takiej możliwości, żeby każdego dnia być z naszymi studentami i studentkami w szkole i wyłapywać wszystkie takie nawet subtelne sytuacje, które są sytuacjami uczącymi. Są tam z nami nasi mentorzy i mentorki i oni uczą tego warsztatu. Natomiast kiedy my wprowadzamy konkretne techniki, metody, strategie pracy, to też chcemy je pokazać, te mechanizmy chcemy pokazać tak, jak one mogą wyglądać w klasie. I robiąc symulację, stwarzamy pozornie sztuczne warunki do tego, żeby wprowadzanie na przykład określonej techniki udzielania uczniom głosu, żeby tę technikę można było przećwiczyć, sprawdzić, jakie sekwencje działań się na nią składają, albo na przykład przećwiczyć jakiś rodzaj interwencji, wtedy, kiedy uczniowie na przykład zamiast koncentrować się na zadaniu, rozmawiają ze sobą. I do tego nam służą symulacje. I ja powiedziałam, że one są pozornie sztuczne, bo oczywiście ta sytuacja nie jest prawdziwą sytuacją szkolną, bo wtedy w rolę uczniów wcielają się studenci i studentki, a jeden ze studentów, studentek odgrywa rolę nauczycielki, nauczyciela. Natomiast ona w tym sensie jest, i to pewnie <laughs> sama wiesz, być może to przyznać, być może nie, ale to w jakimś sensie jest zbliżone do tego, co się dzieje w szkole, ponieważ nasza wyobraźnia jest świetnie zapłodniona tymi sytuacjami ze szkolnej ławki, bo my sami byliśmy w szkole 12 lat i my bazujemy na takim naturalnym procesie grupowym, w którym komuś przypomina się jakieś zachowanie ucznia czy uczennicy, kogoś, kolegi, koleżanki albo siebie samego i zaczyna podgrywać i wtedy inna osoba też <laughs> zaczyna podgrywać i jeżeli nie wejdzie się za mocno w ten taki wymiar teatralny, tylko spróbuje się pójść trochę spontanicznie za no właśnie, za symulowaniem tych sytuacji, to one mogą być uderzająco podobne do tego, co się dzieje w klasie. Choć oczywiście nie są tym samym.
Oczywiście ja sobie pozwolę tutaj podzielić się moim wspomnieniem z zajęć Klucza. Pamiętam, że mieliśmy symulację pracy grupowej uczniów i ja byłam w momencie, w którym musiałam już zakończyć pracę, poprosić wszystkich uczniów o uciszenie się, odwrócenie się w moją stronę i zaprezentowanie wyniku swojej pracy. I była jedna grupa, która ja nie wiedziałam, że to jest właśnie owa grupa, ale wcześniej było ustalone, że ta grupa ma być dość oporna i bierna. I to był dla mnie taki mini test sprawdzenia, w jaki sposób właśnie zaprowadzę porządek i będę w stanie kontynuować dalej lekcję. I pamiętam, że ku mojemu wielkiemu zaskoczeniu naprawdę były to bardzo silne emocje we mnie. I to wcale się nie okazało takie proste. Natomiast to doświadczenie dało mi fundament do tego, bo już jeszcze wrócę, po tym jak ta symulacja się skończyła, no to zawsze otwieramy ten wątek. Każdy może się podzielić tym, co się wydarzyło, jak widział tą sytuację, jakby inaczej zareagował. I teraz już oczywiście nieświadomie, natomiast na samym początku roku dość świadomie, kiedy miałam dokładnie taką samą sytuację już w mojej klasie, kiedy nie było tych wszystkich osób wspierających, to brałam taki głęboki wdech i przypominałam sobie właśnie, okej, to co powinnam zrobić, co mogę zrobić, co doprowadzi mnie do efektu, który ostatecznie chcę osiągnąć.
Super.
Więc Lonka, z perspektywy tego całego roku bardzo ci serdecznie dziękuję za te zajęcia, bo naprawdę czułam, że one mnie wyposażyły w takie kompetencje, których wcześniej nie miałam i wcale nie czułam potrzeby ich mieć.
Fajnie, bardzo się cieszę.
Natomiast teraz widzę, że faktycznie ta praca nauczyciela to nie jest tylko mój przedmiot i moje postrzeganie danego zagadnienia, ale też to, w jaki sposób właśnie potrafię aranżować ten proces grupowy wspomniany. A jeszcze odniosę się, powiedziałaś takie hasło classroom management wcześniej. Czy możesz wyjaśnić, co to jest za koncepcja?
Ta koncepcja, dosłownie tłumacząc zarządzanie, chociaż ja wolę słowo kierowanie klasą, to kierowanie klasą polega na jednoczesnym wykorzystaniu tych samych sytuacji do rozwijania kompetencji poznawczych, czyli tych akademickich, tych przedmiotowych i społecznych i emocjonalnych. Czyli bierzemy jakąś konkretną strategię pracy, czyli po prostu konkretny fragment lekcji i zastanawiamy się, jakie konsekwencje wybór tej metody pracy będzie miał właśnie w wymiarze poznawczym, czyli czy będzie efektywnie pozwalał rozwijać kompetencje przedmiotowe i jednocześnie jakie będzie miał korzyści, jakie będzie dawał korzyści społeczne, jakie będzie dawał korzyści emocjonalne. I w ten sposób dowartościowujemy pełen rozwój człowieka w codziennych, prostych sytuacjach. Czyli nie traktujemy tego wychowania jako czegoś ekstraordynaryjnego, co dzieje się od czasu do czasu, na dodatkowej lekcji godziny wychowawczej, która często jest gdzieś przyklejona, albo właśnie na jakichś warsztatach i spotkaniach, które nie są bez znaczenia i to znowu chciałabym podkreślić, ale staramy się wykorzystać pełen potencjał lekcyjnego spotkania.
Jasne. A czy możesz przybliżyć nam, czym jest wspólnota ucząca się? Bo dla mnie to jest takie hasło, które jest właśnie nierozerwalnie związane z pojęciem classroom management.
Tak, no my poszliśmy za tym określeniem, które pojawia się w literaturze zarówno dotyczącej zarządzania, kierowania klasą, ale też w wielu publikacjach polskich dotyczących klasy, wspierania klasy w rozwoju, też dyscypliny w klasie. To dla mnie wspólnota ucząca różni się od zwykłej grupy tym, że nauczyciel poprzez używanie określonych technik pracy, ale przede wszystkim też poprzez relację, którą tworzy z uczniami, wzmacnia to zadanie rozwoju i w ten sposób sprawia, że dla tej grupy istotne, oprócz innych celów, które realizują w klasie, czyli na przykład takich celów z jakichś takich koleżeńskich, czy wymiaru jakiejś wspólnej zabawy, to, że to, co jest kluczowe i istotne, to jest właśnie uczenie się. I dla mnie to jest wspólnota, czyli to jest grupa ludzi, która dzięki działaniom nauczycieli jest w stanie zgodzić się, że ich głównym celem bycia razem w szkole jest wspólny rozwój i nie tylko właśnie rozwój każdego z nich, ale też to bycie razem i wykorzystanie tego potencjału spotkania, bo to jest oczywiście, możemy się spierać, tak, czy to jest lepiej, że uczniowie są razem w szkole, w takich grupach, czy lepiej by się uczyli indywidualnie. Ja się aż tak na bardzo na tym nie znam, żeby tutaj <laughs> jednoznacznie, czy moja intuicja jest taka, że jednak lepiej w grupie, ale też po prostu nigdy nie będzie tak, że wszyscy będą uczyć się indywidualnie, więc trochę nie ma tematu i trzeba się skoncentrować na tym, jak wykorzystać to, że na przykład na moim przedmiocie, na języku polskim nie czytamy lektury indywidualnie, tylko no, ewentualnie indywidualnie ją czytamy w domu, ale potem spotykamy się po to, żeby o niej rozmawiać, żeby wspólnie ją rozumieć i to jest potencjał. Nie? I teraz pytanie jest, jak ten potencjał najlepiej wykorzystać. I trzeba stworzyć takie warunki w klasie, żeby uczniowie czuli i doceniali to, że są w tej grupie, żeby się z tego cieszyli, żeby czuli, że to jest lepiej, że są razem i się uczą razem, niż gdyby mieli być sami.
W takim razie o sposobach, jak stworzyć taką wspólnotę, porozmawiamy w następnym odcinku. Serdecznie Ci dziękuję.
Bardzo dziękuję.
Dziękujemy za wysłuchanie podcastu Szkoły Edukacji Polsko-Amerykańskiej Fundacji Wolności i Uniwersytetu Warszawskiego. Już niebawem ukaże się kolejny odcinek, w którym Klaudia Dec, nauczycielka matematyki w warszawskim liceum oraz absolwentka Szkoły Edukacji, będzie rozmawiać ze swoimi gośćmi. Tymczasem zapraszamy do Podcasterixa, podcastu prowadzonego przez wykładowców dydaktyki historii Szkoły Edukacji. Do usłyszenia.